Cześć wszyscy! Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Miło powrócić do pięknego gotikowego świata po przygodzie ze Slendermanem. Tutaj jest chociaż milusio. Przepraszam na chwilę, muszę trochę przyciszyć. Dobra. I zeszliśmy sobie tą dziwną dróżką tutaj w dół. I co my tam mamy? Gobliny. Cześć gobliny. Hello babies. Robię wam wjazd na chatę, przykro mi. Ło, silne stworzenia. Silne stworzenia. Holy crap. Dobra, ostatnia próba. Szybko je trzeba załatwić. To nie było szybkie bezi. No, ale to jest fajne wyzwanie, fajne wyzwanie. Uff. Dawaj, Bezi. Na 3 hity je mamy, więc trzeba wykombinować jakieś ładne combo. I to szybkie. Aaaa! Aaaa! Nie! Nie! Aaaa! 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 Jest! Jest! Dobrze mi idzie. <laughs> Dawajcie. Wykorzystuję to, że one nie potrafią tak dobrze skakać. Dobra, jest kolejny. Dobra. I ty ostatni. <laughs> O, za kosmono. A, dwóch ich było. Dobrze. I ty. Ha! Udało się. Woohoo! Kto jest mistrzem? Kto jest mistrzem? Bezi jest mistrzem. Pięknie, Bezi, pięknie. Żeś ich wykończył. Pozbieramy sobie je pałki. Znaczy kije z gwoździem, tfu.
Je pałki? Kto je pałki? Co ja w ogóle powiedziałem? Okej, czarne gobliny nic nie mają przy sobie. Ale to było coś. Jednak się nie poddałem. Okej, winko nie. Spróbuj... Nie, winogrona nie. Serafisa. Wcinaj Serafisa, Bezi. Jagodę. Orkowe ziele jedno. I Serafisa, i Serafisa. Okej. <laughs> To było fajne. U, jaszczury, cześć. To miejsce nie jest zbyt przyjazne. Dobra, chodź, goblinie. Już wybić wszystkich, to znaczy wybić wszystkich. Okej. No, skurczybyk, udało mu się nie trafić. Pogrzebacz, napój i drewniana łyżka. Spójrzcie, jaki potężny jest ten pogrzebacz. Obrażenia 6. Na końcu gry będę musiał użyć pogrzebacza, żeby pokonać bossa. Nie żartuję. Okej, chodź jaszczurze. O, jak cię szlak. Daj się walnąć. Ha! Piękna robota, Bezi. Piękna. Ręczna, piękna robota. Tak, wiem, o czym myślicie. Hu. Wcinaj mięcho. A, trzeba było je usmażyć. Ale dobra, tam. Spróbujemy zabić topielca. Może tamten spod tamy był silniejszy. Ten musi być cieniasem. Ty! Temu co było? Tak to jest, jak się rzucam na potwory na takim poziomie. Ale mam już kolejny. To też wydam na siłę, bo tak. Bo fuck you. Albo na zręczność, żeby mieć ten ładny łuk. Chociaż nie wiem, po co mi on właściwie. No chodź. Ha! Udało się. Jest takie coś dziwnego, że... Nie wiem, nie zadajemy im obrażeń, zanim oni nie zacznie się ich animacja ataku. Gorzki chleb. Piekielnik, piekielnik. Tam po drugiej stronie też są gobliny, ale te słabsze. Więc z nimi nie będzie takiego wielkiego problemu.
Chodźmy sobie tutaj na skałę. I tu pod wodospadem, o ile dobrze pamiętam, jest pewien sekret. Nie utykaj mi Bezi, proszę cię. Jest, mamy go. I mamy tutaj fajne rzeczy. Jakiś napój i zwój z zaklęciem. Jakie to zaklęcie? Telekineza. Przyda się kiedyś. W skrzyni wytrychy. I zaklęcie uzdrowienia. Good job! Zapiszę na moim mega tajnym zapisie. Mój tajny agent mi powiedział, że już dwóch widzów złapano, którzy chcieli wygadać to, że mam tajny zapis. Aktualnie są torturowani w pokoju obok. Nie możecie słyszeć ich krzyków niestety. Pokój jest dobrze, dobrze izoluje dźwięk. Ale pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek komuś powiecie o tym tajnym zapisie, to także zostaniecie złapani. Chodź, bestio z piekieł. Czy to był cios krytyczny? Dużo mu życia zabrałem. Ha! Nie zdążyłeś mnie walnąć, kupo czegoś tam. Nie wiem, z czego jest zrobiony topielec. Na pewno nie z mięcha, bo nie dostajemy mięcha. Weź, jaki atleta. Szybko pływa. Okej, tu jest znane nam miejsce, już tu byliśmy. A to znaczy, że jesteśmy blisko obozu starego. Uhu. Czy ja słyszałem świnię? Nieważne. To pewnie Gomez. A, nic się nie stało Beziemu. Cześć, strażnik.
Nie?
Hello, everybody. Dobra, przypomnijmy sobie szybko, co mamy robić.
Pewnie masz rację.
Zobaczmy, co by tu... Mamy 21 punktów nauki. A screw this shit. Zwiększam jeszcze siłę, chcę być mega potężny.
Nie wiedzieć.
No i zręczność.
I tyle.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Umiesz wróć?
Dobra, wiem, Diego, dzięki.
Trzymaj się.
Dzięki wielkie, Diegosie. Spójrzmy sobie teraz. Możemy założyć ten drugi łuk. Haha, ale piękny. No, tak jest ładnie. Zręczności chyba jeszcze bardziej nie będę zwiększał. W każdym razie nie na razie. Jak jeszcze nie mamy dużej ilości punktów. Cześć Torusie. Aha, nie powiedziałem ci, że zabiłem Mordraga, prawda? <laughs>
Mordrak już nigdy nikogo nie okradnie.
Chcesz powiedzieć, że go pokonałeś? Nieźle, chłopcze.
No ba. Okej, i co tu jeszcze mamy? Przyjęcie do starego obozu, rączka, zły świstak, to wszystko już jest. No tak, muszę zanieść tamtego go... Zanieść. Tak, będę go niósł na rękach. Zaprowadzić. Przyjęcie do obozu bractwa, to nie. Szopa Ulberta, przyjęcie. Właśnie, musimy kupić ten głupi ser. <laughs> Sobie pójdziemy tędy wokół. Spróbuję pokonać Kirgo, może mi się uda. Wrzoda nie ma nigdzie. <gasps> Wrzód, jak ty to? Przez ścianę? Ty bestio, ty demonie. Utknąłeś? <laughs> Dobrze jest. Utykaj tam. Snafie. Snafie. Daj mi potrawkę.
Powiedz.
Dziękuję. Dobrze, wrzód utknął, jest fajnie. Widzicie? Ja nie zlałem wrzoda. Chyba jestem pierwszy, który nie zlał wrzoda. Chociaż, bo ja wiem. Okej, Kirgo. Come at me, bro. Nie Kharim, Kirgo.
Chodź za...
Zobaczymy, czy nam się uda.
Co chcesz zrobić z tą bronią?
<laughs> Zapomniałem.
Szybko się uczysz.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Dobra.
Mam z nim szansę, ludzie. Jest! Udało mi się! Pokonałem Kirgo! Uhu!
Zapewne masz.
Zabrałem mu ostrza i niewykończone miecze.
To nie było zbyt mądre.
Pokonałem Kirgo! Pokonałem Kirgo! Szybko się leczymy. Zjemy sobie chlebek.
Serafisa. Po kolei, co tam jeszcze mamy.
Jeszcze pożałujesz! No rusz się, chcę przejść!
Daj mi się napić najpierw.
Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Dziękuję. <laughs> Aż się trzęsie.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
O, pokonałem jakiegoś nowicjosza.
No rusz się!
No cóż. Dobra, teraz wyzywamy Kharima. <laughs> Nie sądzę, żebyśmy z nim wygrali. Ale co tam?
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Kharim.
Twoja babcia.
Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
Gość ma niezłe teksty.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
No właśnie.
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
<laughs> O człowieku, ty nie doceniłeś bezimiennego.
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę.
To twoja ostatnia szansa, żeby odejść stąd o własnych siłach.
Pomyślmy. Nie, nie przychodzi mi do głowy nic, co byłbyś w stanie zrozumieć.
Może jednak powinieneś spróbować.
To może tak. Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
<laughs> O rany, <laughs> to go nie przekonało. Teraz ostateczny tekst bezimiennego. Pamiętajcie, uczcie się od niego, jak można kogoś rozwalić, nie używając przekleństw. Dupa to nie jest przekleństwo.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie.
Haha, to się nazywa moc. Spróbujemy z nim wygrać.
Schowaj
Tym takim dziwnym sposobem. O, no już odblokuj się.
Spokojnie.
Mądrala.
Wygrałeś.
On tam trenuje bez miecza.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Spoko. Zwycięzca bez dwóch zdań.
Ja mogę z nim wygrać.
Następnym razem.
Mogę z nim wygrać może. Mogę z nim wygrać. Ja chcę wygrać z Kharimem. Chcę wygrać z Kharimem. O niczym innym nie marzę. Nigdy nie pokonałem Kharima.
Zwycięzca bez dwóch zdań.
Następnym razem
Fuck. <laughs> Może jednak nie. Pozwolę sobie zacheatować trochę. Jest taki ciekawy sposób
Chowaj broń.
bicia.
Chowaj broń albo się zdenerwują.
Chcesz mnie zaatakować?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Schowasz...
No Kharim.
Ból to...
Zwycięzca bez dwóch zdań.
Następnym razem.
Fuck, chyba jednak z nim nie wygram. <laughs> Przepraszam, że ja tak naprawdę chciałbym kiedyś wygrać z Kharimem. Wiecie co, wytnę to, co mi się nie uda.
Myślałem, że to się skończyło już.
Chcesz mnie... Mądrala. Ból.
Zwycięzca bez...
Ból.
Zwycięzca bez...
So close! Ah!
Zwycięzca! Zwycięzca!
Nuda.
Zwycięzca! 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 Zwycięzca!
Ból.
Zwycięzca! Zwycięzca!
Ból.
Zwycięzca! Zwycięzca!
Następnym.
Zwycięzca! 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 Zwycięzca!
Nuda.
Zwycięzca! Zwycięzca! Zwycięzca!
Następny.
Zwycięzca!
Siły woli.
Zwycięzca!
Ból.
Zwycięzca bez...
Muszę coś zrobić z tym jego kombosem.
Zwycięzca!
Teraz akurat zdążył.
Ból.
Rozruba!
Jest!
Zwycięzca! Bez dwóch zdań!
Udało mi się! Udało mi się! Pokonałem Kharima! Bierz wszystko, bierz wszystko. <laughs> Pokonałem Kharima!
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie! Pokonałem Kharima. Co prawda on nie miał do wyboru wczytywania gry, ale...
Zapewne masz rację.
I miał jeszcze gorszą broń ode mnie, gościu. Jaką ty miałeś siłę.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Pokonałem Kharima. Niech to szlag.
Już nie żyjesz. Tylko jeszcze o tym nie wiesz.
Tak, tak.
Dobra walka.
I co ty na to?
Twój trening się opłacił.
No. <laughs> Rozwaliłem Kharima. Widziałeś to?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Skacie. Muszę zapisać, matko. Udało mi się jednak bronić przed tymi jego atakami jakimś cudem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Haha.
Walczyłem z Kirgo.
I pokonałeś go. Całkiem nieźle jak na takiego żółtodzioba. Jestem pod wrażeniem.
Yeah.
Wyzwałem Kharima na pojedynek.
I pokonałeś go. Muszę przyznać, że świetnie sobie poradziłeś. Kharim od dawna uchodził za jednego z najlepszych wojowników w kolonii. Jestem pod wrażeniem.
<laughs> To pozwoli, że się prześpię w twoim domku. Znaczy nie wiem, czy to jego domek, to czyjś domek. Ale pierwszy raz pokonałem Kharima. Hahaha.
Hej ty!
No właśnie, to twój domek.
Spadaj stąd!
Dobra, wychodzę, spoko, luz, man.
Mądry chłopiec.
Yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Teraz szukać tego sera. Ten odcinek może wyjść nieco za długi. Albo tylko tak mi się wydaje przez tą walkę z Kharimem. Straciłem poczucie czasu.
To się już więcej nie powtórzy.
To pójdę tylko po ten ser i tu go zakończę. Uihi.
To już się więcej nie powtórzy. Ludzie zawsze gadają.
To się już więcej nie powtórzy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie, wcale. Fisk, masz ser?
Od co? Skończ tę paplaninę, co?
Nie ma tylko bronię. Kto ma ser? Dexter musi mieć ser.
Myślałem.
Dexter. Chodź tu, nie myj się teraz. Potrzebuję sera.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam tu...
Goście nie mają serów.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To gdzie mam niby go kupić? Pomyślmy, kto tu jeszcze sprzedaje. To co, będę musiał chatki okradać?
Nie powinieneś wierzyć.
Ha, jest ser, mamy ser, ludzie, mamy ser! Hu, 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 hu. Dzisiejszy odcinek to pasmo sukcesów. Dzięki za sery.
Hej, ty!
Trzymaj się z dala od naszych chat.
Dobrze, świetnie, wszystko dobrze. W takim razie tutaj zakończę ten odcinek. Ha. Mamy za sobą sukces znalezienia sera i pokonania Kharima. Też mam ser i co, cioto? <laughs> Haha. Przepraszam. Dobrze, więc trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Gothic. Trzymajcie się, pa!
Nic nie pakować.